No to jeszcze mamy jedną grupę osób, które by mogły już sobie odpoczywać, bo wypracowały swój dochód pasywny. Wiecie, jaki jest dochód pasywny, tak? Bo my mamy dochód pasywny też, możliwość tu w networku wypracowania tego dochodu pasywnego, no to myślę, że one tutaj o tym więcej powiedzą, no ale pierwszy taki dochód pasywny to jest w wieku 60 czy 65 lat, no mamy z ZUS-u. No różnie to się odbywa. Jedni mówią, że starsze renowaciki, jedni no po prostu jakoś muszą wiązać koniec z końcem. No i by się wydawało, że no to już te osoby nieraz tak o matko, no ale gdzie ja, nie? No przecież ja już mam, wiesz, 60 plus, ja to w ogóle dla mnie to już zamknąć się w domu i nic nie robić i po prostu, nie wiem, leniuchować. A zresztą to ja w ogóle nie ogarniam internetów, ja w ogóle nie wiem, nie, a wy tu mówicie o tych internetach. To chcę, żebyście wiedzieli, bo jak nawet nie wy, no tutaj różnie wiekowo, ale wasze mamy, babcie by chciały, na przykład no już mają dosyć siedzenia w domu, coś zrobienia ze sobą, zadbania, wyjścia, szukają, nie wiem, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, bo brakuje im ludzi, to mogą tutaj znaleźć nie dość, że ludzi, to jeszcze dodatkowe pieniądze. No i wspominana niejednokrotnie moja mamusia, dzięki której jestem tutaj, gdzie jestem, Janka Puchalska i jej grupa.
Ja bym chciała poprosić o wsparcie także emerytów obecnych na tej sali, Anię Kulbat z małżonkiem, ponieważ jesteś jej podporą we wszystkich jej poczynaniach, Wandę Ziębę, no i Grażynkę Kurp, bez której nie byłoby naszej grupy, no ale to już jest zupełnie co innego. Więc ja dwa słowa o sobie, dlaczego tu jestem, po co, co dało mi Forever. No na pewno podjęłam decyzję te 25 lat temu, czyli zobaczcie, jak to jest szmat czasu. Ale moją decyzją było co? Wykupienie zestawu startowego. Po co? Bez znajomości produktów nie możemy mówić o tych produktach następnym osobom. Czyli pierwszym naszym ruchem jest podjęcie decyzji, że ja chcę używać tych produktów, chcę się zapoznać z wartością tych produktów. A później było zastanawianie się, dlaczego? Ponieważ produkt dla mnie dał mi jakby zdrowie, bo dla mnie ten produkt jest produktem bezpiecznym, on nie robi nikomu krzywdy, tak jak mnie 25 lat temu uratował przed tym, że miałam wyrok, bo ponieważ miałam raka. I ja do dzisiejszego dnia funkcjonuję i żyję, opierając się o te suplementy, ale jednocześnie poznając je codziennie, nawet w zależności od tego, jakie wchodzą na rynek, to po Czyli wspomagam swój organizm na co dzień. Ale później moją myślą było także myślenie, dlaczego ja mam to robić? Po co mi? Na produkt mnie stać, zarabiam już na produkty, tak jak dziewczyny mówiły jeszcze góreczką. Dlaczego? Moim marzeniem zawsze w życiu był dom. Czyli pomyślcie, przez ileś tam lat, w wieku właściwie 65 lat zdecydowałam się na to, żeby kupić dom. Wszyscy moi znajomi uciekają z domów, idą do bloków, a ja przyszłam do domu. Ale mogłam sobie na to pozwolić dzięki czemu? Dzięki temu, że Forever ma właśnie plan marketingowy, który wynagradza bardzo dobrze wszystkich FBO, którzy pracują z firmą. Jeżeli pracujesz więcej, dostajesz więcej. Jeżeli nie pracujesz, robisz to 10 minut dziennie, to dostaniesz za te 10 minut. Ale jeżeli angażujesz się, chcesz zrobić coś więcej, to ja jeździłam po Bełchatowie, po Radomsku, po Rawie, gdzie no, to są okolice, nie tylko siedziałam w Tomaszowie. W tym momencie, mając ten już bezpieczny dochód, bo taki jest nasz plan marketingowy, że ta druga część planu marketingowego mówi o tym, że dostajemy tak zwany dochód pasywny, Madzia to wspomniała. Na czym on polega? Na tym, że tak jak wypracowaliśmy sobie emeryturę, to moja emerytura na dzień dzisiejszy jest raptem te 1400 niecałe, więc no <laughs> tak, to pomyślcie, czy stać mnie by było na to, żeby kupić sobie dom? Czy stać mnie by było na to, żeby co 3 lata zmieniać samochód na nowy? Czy stać mnie by było na to, żebym w tym roku 2 miesiące spędziła nad polskim morzem? Nie siedziała w domu, nie myślała o tym, co mam włożyć do garnka, bo co ja za 1000 zł mogę zrobić. Więc jeżeli jesteście jeszcze na rozdrożu podjęcia decyzji, pamiętajcie, drobnymi kroczkami idziemy do przodu. Nasza wytrwałość jest przez Forever bardzo dobrze wynagradzana. To nie musi być już od razu, na szybko. Można, bo są petardy na rynku polskim, które w ciągu 3-4 lat osiągają naprawdę bardzo dobre dochody i wszystkie nagrody, które daje Forever. Możemy to zrobić systematycznie, powoli, w zależności od naszego zaangażowania. Dlatego ja jestem przykładem osoby, że bardzo się cieszę z tego, że kiedyś podjęłam decyzję, że podjęłam to wezwanie, że chcę związać się z taką firmą networkową, która pozwoli mi na to, żebym za te 5, 10, 20, 25 lat miała tak zwany komfort życia. Czyli w tym momencie nie myślała o tym, co mi przyniesie tylko listonosz, czy coś mi jeszcze dodatkowo tam skapnie, czy Dadzą dodatkową emeryturę, czy nie dadzą, tylko po prostu mogę bezpiecznie myśleć na przykład, że w przyszłym tygodniu jeszcze jadę do Sopotu, bo piękna jest pogoda, więc jeszcze trochę muszę poudychać polskim morzem. To ja jestem takim przykładem, ale tu mam przykład małżeństwa, które, a jednocześnie cały czas pracuje w Forever. Może na, nie wiem, 1/8, 1/10 etatu na dzień dzisiejszy, w zależności od moich możliwości i stanu mojego zdrowia i wszystkiego po kolei. Dlatego mam tu koleżanki koło siebie, które też mają już staże dwudziestoletnie i które też korzystają z tego dochodu pasywnego, który daje Forever, a jednocześnie, żeby nie nudzić się jak te emerytki w domu, mają dodatkowe swoje zajęcie. Także Ania jest takim przykładem, która łączy gabinet, ale tu zaraz powie o sobie parę słów, a jednocześnie korzysta z tej emerytury, którą wypracowała przez te 40 lat życia, Aniu. No, co ci daje to nasze Forever i dlaczego?
Ja w Forever jestem od 12 lat, wspólnie z mężem, bo przedtem tak można było.
No tak.
Teraz już szkoda, że nie można, tak? Ja połączyłam dwa w jednym. Z zawodu jestem refleksologiem i produkty firmy Forever wspomagają odporność organizmu. Świetnie się łączą w mojej pracy. Ja lubię pomagać ludziom. To jest moja pasja. Ja tym żyję. Uwielbiam to, co robię. I dokąd będę mogła, będę pomagała ludziom. Ale najważniejszą rzeczą, jak tu już wiele osób powiedziało, to są nawiązywane kontakty, kontakty, przyjaźnie. Poznajemy co rusz to nowych ludzi. Tworzymy różne zespoły. W mojej drużynie jest kilka takich zespołów. Jednym zespołem jest moja Ania.
Jest Radomsko.
Tak. I jestem bardzo, mega zadowolona, że moją ścieżką podążają już moje dzieci. Moja córka już jest menadżerem, czynnie pracującym.
Tu na tej sali jest druga moja córka, początkującym, raczkującym, a ja już mogłam się odsunąć w cień tego, co robiłam. Przekazałam pałeczkę mężowi, niech mąż prowadzi, niech odpowiada.
Jest kierowcą.
Ja?
Mąż 15 tylko odbiera pałeczkę.
A 15 jak przyjdzie bonus z firmy, to wtedy mąż patrzy, ile tam jest cyferek. Na pewno są to sześciocyfrowe bonusy, także w tym momencie to jest to minimum, które musi być, <laughs> żeby można korzystać.
I powiem, bo przeważnie tu są kobiety, tu nie ma się nad czym zastanawiać. To trzeba te produkty najpierw przejeść, ten pakiet przysłowiowy trzeba przejeść, jak ja mówię, przeżreć, żeby wystartować, żeby móc powiedzieć, jaki produkt, jak działa i głosić tę informację wszem i wobec. Na tym ta nasza praca polega.
My też kupili nowy dom. Kiedy my gracę kupili.
No wiem.
Właśnie wrócę do tego.
Trzeszła nowy samochód.
O tym bezpieczeństwie finansowym, no bo tutaj wiadomo, jeżeli wiemy, że minimum to jest to minimum 10 tysięcy wchodzi na nasze konto, więc możemy sobie pomyśleć o tym, że no możemy stać nas na utrzymanie domu i wszystkiego po kolei, czy zmianę samochodu. W momencie, kiedy mamy to bezpieczeństwo finansowe, możemy spokojnie korzystać z emerytury, z wypoczynku, a jednocześnie dla przyjemności robić to, co robimy. Ania, jej pasją jest pomaganie innych, więc nie zamyka gabinetu, dalej go prowadzi.
Ale mój mąż, przez to, że jest menadżerem w firmie Forever, godnie jeździ nowym samochodem,
No właśnie. Czyli w prezencie dostałeś od firmy. No właśnie. No, czyli zasługę.
no, który sprzedał i znów kupił nowy.
Tak. Czyli kiedy można, co 3 lata zmienić.
Zawsze jeździ nowym samochodem. A z emerytury, no nie byłoby go stać na to, żeby sobie zmieniać nowe samochody i jeździć.
Nie miałby
Ale przemierza duże kilometry. Po prostu struktury są różnie oddalone od miejsca naszego zamieszkania. Ile żeśmy, Aniu, najeździli się
na Śląsk, do Sosnowca, do no tak, no więc wiadomo.
do Zakopanego, to jest potrzebny dobry samochód, nie?
Dobrze.
Ale Ania też nie wierzyła w Forever.
No nie,
Ty była wróg.
ale już uwierzyła, już w tej chwili uwierzyła.
Co? No też, nie. No. Co ty mi oferujesz, no, kobieto?
Ja współpracuję z Forever poza emeryturą. Ania ma swój gabinet poza emeryturą. Wandzia ma swoje gospodarstwo, w którym, tak, to też jest twoja praca. Ty nie umiesz bez tego żyć, ponieważ mieszka w okolicach Tomaszowa, ale niech ona powie coś o siebie. Dlaczego weszłaś? Po co ci to Forever? I jak?
Słuchajcie, ja gdzieś głęboko w myślach, co prawda szukałam dodatkowego dochodu. Jak tutaj wiele grup było, kiedy wchodziłam do Forever, miałam dorastające dzieci i też na ten temat mogę powiedzieć, a kiedy uświadomiłam sobie, że sama muszę zarobić, a będą, i tak było, studiowało troje dzieci naraz, więc z tyłu lampka się taka mocna zapalała, no bo z pensji, pracowałam na etacie, z pensji nauczycielki i spłacania kredytów, no tak troszeczkę ciężko. A dzieci jak na złość dobrze się uczyły i wiedziałam, że studiować będą. <laughs> Słuchajcie, weszłam od razu pakietem. Ja naprawdę po pracy nie zastanawiałam się, że pracuję godzinę, dwie, ile. Codziennie znajdowałam czas, żeby albo gdzieś, no musiałam jechać siłą rzeczy, dlatego że mieszkam na wsi, żeby do kogoś dotrzeć i komuś powiedzieć o Forever. Ja weszłam pakietem. Rex Maughan, nasz założyciel firmy, powiedział takie piękne słowa, które jeszcze mi w uszach są, że największą przyczyną chorób na świecie jest pusty portfel. Pomóż innym zarobić na godne życie. I ja, słuchajcie, sorry, ja owszem, ja robiłam spotkania produktowe, ja robię, ja używam te produkty. Ja weszłam pakietem, dopiero później się zorientowałam, że tak naprawdę to ja zdrowia nie miałam wtedy nawet i gdyby nie Forever, no byłoby kiepsko. I dlatego teraz niemalże od razu wszystkim proponuję wejście do firmy. Wejdź, tak jest, tak było, Tomek, wejście pakietem na przykład. Tak Tomkiem kręciłam, aż wszedł. <laughs> Przepraszam. Anitka, Kasia i Anitka. Kiedy weszłyśmy do firmy, Przepraszam, nie jestem jestem internetowa inaczej, powiem tak. Anitka jest internetowa i wiesz co, w Gdańsku jest szkolenie, wiesz co, gdzieś tam na południu Polski szkolenie. Co żeśmy robiły, Anitko? Tylko było hasło i jechałyśmy, to nie było ciekawska. Chciała dojść, jak to jest, jak to inni robią, jak to pracują. Okej. Dlatego dla mnie ważny jest naprawdę biznes i zarabianie pieniędzy. Produkt jest naprawdę super i wierzcie mi, jak tu wiele osób mówimy o produkcie, produkt jest po prostu rewelacyjny i sprawdza się w każdej dziedzinie.
Super.
W tym momencie się zacięłam.
Grażynka, po co weszłaś
Wystarczy.
Słuchajcie, no ja właśnie, no ja sobie tutaj notatki robiłam, słuchajcie.
do Forever? No właśnie.
Ja jestem Grażyna, dziewczyna z PRL-u. Uśmiałam się, ubawiłam się niesamowicie, bo właśnie 2 dni temu skończyłam 70. I jeden z moich stałych adoratorów przysłał mi taki piękny film, właśnie dziewczyna z PRL-u, śpiewał Rosiewicz, rozbawił mnie do rozpuku. I faktycznie jestem kobietą z PRL-u, która wychowała się w ogóle w czasach, gdzie niczego nie było, ale moi rodzice właśnie już wtedy, te kilkadziesiąt lat temu, prowadzili stragan na rynku warzywny. Ja tak się tego wstydziłam. Ja mówię, jak to, nie idą do pracy, ja jako dziewczynka mała, ja mam tam stać na rynku, sprzedawać pietruszkę, marchewkę, mówię, że się do tego nie nadaje kompletnie. Wolałam sprzątać, gotować i w ogóle to mnie nie interesowało. Ale oczywiście historia dalsza jest taka, że w wieku 43 lat, zbieżność czy nierozbieżność, ale firma jest już na rynku 43 lata. Ja do firmy weszłam mając 43 lata. Firma jest w 160 krajach świata. Ja mam swój biznes w 9 krajach świata. Wysłuchałam tutaj sobie też tych fajnych waszych informacji na temat polisy. Ja już tę polisę z Forever wypracowałam. Jedna polisa z samej tylko Rosji, gdzie prowadziłam działalność turystyczną również. Też byłam dwukrotnym bankrutem, tak jak Magda, ale w momencie, gdy rozpoczęłam swoje działania, najpierw z jedną firmą prowadziłam biuro turystyczne, bo moją pasją są podróże, biuro One Way Ticket, bilet w jedną stronę. Oczywiście wylądowałam, obudziłam się zupełnie nieświadoma tego, bo nie nauczono mnie przedsiębiorczości i Forever tak naprawdę było moją deską ratunku. Podobnie jak u Magdy, ja byłam bankrutem. Weszłam do firmy z determinacji, zdeterminowana, nie znając systemu, nie wiedząc, co to w ogóle jest, z czym to się je. 27 lat temu marketing sieciowy jeszcze nie był tak popularny, ale zaufałam przyjacielowi, który mnie wprowadził do tej firmy. No i dzięki temu właśnie mam polisę na życie, która jest wypłacana w kilku walutach, czyli w rublach, ruble przeliczane na dolary, euro, bo oczywiście grupa działająca w Hiszpanii, we Francji, we Włoszech. Mam wypłacaną emeryturę również, czyli dochód pasywny, moją polisę z Anglii w funtach. Czyli słuchajcie, to co mnie spotkało w życiu najlepszego, oprócz urodzenia mojego syna, jedynaka, który mieszka teraz w Anglii, i to dla niego ta polisa jest, na razie jest leń patentowany i w ogóle nie czuje bluesa, ale to jest polisa dla niego. Natomiast no, ja mam czas na to, żeby właśnie też podróżować, mam czas na to, żeby się rozwijać. Jestem kobietą luksusową, więc emerytura 1500 zł wystarcza mi na waciki. I polecam to naprawdę każdemu. Słuchajcie, tu wszyscy jesteście bardzo młodzi.
Jednakowe emerytury.
No widzisz, wszyscy jesteście tu na tej sali bardzo młodzi. Jeśli macie w swoim gronie osoby, które są dojrzałe, ten apel już tutaj wystosowała Janka, to powiedzcie, że jest taka możliwość, że ludzie w wieku emerytalnym, ja siebie nazywam, oprócz teraz tej dziewczyny z PRL-u, to Silver Power, bo mam taką energię, że nie jedna 18-letnia czy 20-letnia kobieta nie dałaby rady w momencie, kiedy ja na przykład ćwiczę, biegam, czy chodzę, czy jestem w ogóle sprawna fizycznie, sprawna umysłowo, chociaż deprecha mnie dopadła, żartuję oczywiście z tą depresją, ale w momencie, gdy stał się lockdown, byłam pierwszą osobą w Polsce, która otworzyła aloesowe centrum. W ślad za mną właśnie poszły te franczyzy, o której tu Anitka mówiła również, czyli franczyza i w Bełchatowie, i w Radomsku, i w Tomaszowie, prawda? Czyli jest to moja grupa, wszyscy jesteście moją grupą, moją wspaniałą rodziną. I tutaj jestem właśnie z tej fascynacji tym biznesem, z tej przyjaźni dla ludzi, którzy budują ten biznes, którzy są mi bardzo życzliwi i w momencie, kiedy są doły, bo są różne sytuacje, nie zawsze jest tak pięknie. Ja nie jestem też internetowa, chociaż no błyszczę tam jak gwiazda, no bo jestem typem gwiazdy, ale no same live'y i prowadzenie biznesu przez internet niekoniecznie mi pasuje. Dlatego teraz się zmieniłam swój system pracy. Pracuję w piaskownicy, jak tu ktoś powiedział. Pracuję w windzie, bo mieszkam w takim apartamentowcu. Dziewczynki otwierają mi bramę, jak wjeżdżam z luksusowym samochodem, bo też mam z firmy samochód. To oczywiście rozdaję prezenty. Balsamiki to już w moim tym apartamentowcu wszystkie dziewczynki mają do ust. Dzięki temu ja sobie buduję swoich przyszłych klientów, czyli wprowadzam tą markę na rynki światowe, rynki krajowe i mój maleńki ogródek praktycznie. Aloesowego centrum chwilowo nie prowadzę, natomiast jestem mobilna i zrobiłam mobilny biznes z tego, czyli po prostu wsiadam, klientka dzwoni, proszę pani, chciałabym aloes. Dobrze, prowadzę sprzedaż wysyłkową, ale wie pani co, będę w okolicy u pani, to może ja przyjadę z tym aloesem, jeszcze coś podpowiem. Za każdym razem, kiedy jadę do klienta, to ta osoba nie kupuje tylko jednego aloesu, bo mam taką siłę przebicia i taką wiarę w to, że ten produkt teraz, zwłaszcza w okresie właśnie tej pseudo-pandemii, no jest bardzo przydatny dla każdej rodziny. Także pracuję w tej chwili mobilnie, jestem własną taksówką, która kurierem DPD, jak ja to mówię, zaprzyjaźniam się z ludźmi i naprawdę jestem przeszczęśliwa, że nie dałam się zamknąć, że nie dałam się wpakować w pudełko, tak jak większość moich koleżanek. I teraz szukam nowych osób, ale już takich właśnie plus 40, plus 30, bo wszyscy tu jesteście w tym wieku młodzi ludzie. Słuchajcie, to jest naprawdę szansa dla Was ogromna. Gdyby nie Forever, tak jak Janka mówi, nie stać mnie by było na podróże. Teraz pracuję troszkę inaczej, pracuję nad kolejnym dużym projektem. Wymyśliłam sobie, zdradzę tu małą tajemnicę bez szczegółów, bo się podzielę z osobami, które mają duże doświadczenie produktowe. Pojechałam też na wczasy. Zabrali mnie moi przyjaciele. Grażyna, tak dużo pracujesz, weź pojedź z nami nad morze. I podpisuję umowę z jednym z ośrodków spa na wczasy detoksykacyjne, ale takie moje. Z panią Elą Lojnik opracowujemy teraz cały taki turnus. Turnusy zdrowotne, jak jest teraz fala turnusów takich tych związanych z sokami doktor Dąbrowskiej, to my chcemy swój program opracować taki. Ja sama tego nie obsłużę, więc jeżeli będę miała gotowca, to Wam podeślę coś takiego innego, konkretnego. I wtedy będę sobie 3 miesiące spędzała nad morzem jako koordynator, jako osoba, która będzie to nadzorowała, bo będzie lekarz, bo będzie właśnie dietetyk, bo będzie nasz Clean 9 i tak dalej. Przy okazji właśnie tamci ludzie, którzy będą przyjeżdżali na wczasy, będą moimi kolejnymi partnerami może do biznesu, ale na pewno produktowi. Także to jest mój kolejny pomysł, nad którym pracuję, dlatego nie widzicie mnie tak często i dużo na Facebooku, bo po prostu no, nie przepadam za tym, wolę kontakty indywidualne 1 na 1. Czy wyobrażacie sobie, gdzie widzicie się będąc w wieku 70 lat, młodzi ludzie? Naprawdę stabilność finansowa, jaka jest z firmą Forever, sprawia, że nie ma znaczenia doświadczenie, nie ma znaczenia wykształcenie.
Można będzie pracować.
Ja z wykształcenia jestem chemikiem, chciałam być lekarzem, całe szczęście, że nie jestem, bo teraz byłoby mi bardzo ciężko. Więc wiek nie ma znaczenia. Zobaczcie, jaki przekrój wiekowy.
Tak, tak, czyli ci, co mają dwudziestkę,
Także ja zachęcam i w ogóle to jestem przeszczęśliwa, że mam tak wspaniałą grupę.
ci, co mają dwudziestkę i ci, co skończyli 70. I to jest, ponieważ nie byłoby nas, gdyby nie było Grażyny w tej firmie, bo to ona jest moim sponsorem.